Pogoda z pewnością dzisiaj będzie sprzyjać działkowcom i pracom również w ogrodach, takich przydomowych, bo będzie dziś pięknie, jak mi się wydaje, ale to jeszcze musi potwierdzić Karolina Filipkowska.
Dokładnie, będzie cudownie, bajecznie.
Dzień dobry.
No, jeżeli ktoś nie ma ogródków działkowych, ale ma na przykład balkon, to moja mama sadzi <laughs> na balkonie, więc też można sobie poradzić.
O, to prawda, zapomniałam o tych z balkonami i tarasami.
A jeżeli nie mamy balkonu, no to zapraszamy na spacer do parku, do lasu, gdziekolwiek.
Do Krakowa, bo tam właśnie bajecznie, jak powiedziałaś, budzi się dzień bez chmurki żadnej na niebie.
Do Krakowa również. Jest, jest przepięknie i będzie dzisiaj, drodzy Państwo, pięknie w całym kraju. Dominować będzie błękit nad naszymi głowami, na pewno bez opadów, a do tego temperatura bardzo wysoka, przyjemna, dochodząca do dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch stopni, a to nie koniec. Kolejne dni mają być jeszcze cieplejsze, nawet dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni, tyle mamy w prognozach i w dalszym ciągu będziemy cieszyć się rozpogodzeniami. Dopiero w piątek w południowej części kraju może trochę mocniej się zachmurzyć i tam przelotnie popadać deszcz, ale do tego czasu ma być właśnie tak bajecznie. Zobaczmy mapy i zobaczmy, no, z jakiego powodu mamy taką, a nie inną aurę teraz. Układ wysokiego ciśnienia klinem sięga nad obszar naszego kraju. Taki rozległy, stacjonarny we wschodniej części Europy. No i on właśnie blokuje wędrówkę frontów atmosferycznych związanych z układami niskiego ciśnienia. One z nad Atlantyku przewędrowały nad zachodnią część Europy, nad Skandynawią również pochmurno z opadami, no ale my cieszymy się słońcem. No nie tylko my. No mamy tutaj taką słoneczną plamę w centralnej części Europy i dość wysoką temperaturę. Berlin dwadzieścia dwa, Wiedeń dwadzieścia jeden, Budapeszt dwadzieścia cztery, Rzym do dwudziestu pięciu, Ateny do dwudziestu trzech. Chłodniej na Półwyspie Iberyjskim, tam deszczowo czternaście siedemnaście stopni, pada także w Paryżu. Wyspy Brytyjskie sześć jedenaście, stolice Skandynawii również deszczowe z temperaturą od pięciu do dwunastu stopni. W naszym kraju pięknie dzień się budzi, trochę więcej chmur na krańcach zachodnich, ale wszędzie bez opadów. Temperatura dodatnia od trzech do maksymalnie ośmiu dziewięciu stopni w trakcie dnia. Wskazania termometrów dochodzące do dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch stopni. Delikatnie chłodniej nad samym morzem, tam siedemnaście osiemnaście, w górach do osiemnastu. Mocniej może powiać dziś wiatr na krańcach południowo-zachodnich, tam porywy dochodzące do pięćdziesięciu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Poza tym wiatr przeważnie słaby i umiarkowany.
No i to słońce w całym kraju. Warunki drogowe poza strefą z mocniejszym wiatrem optymalne, na biometr korzystny w całym kraju. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
Dołączyła do mnie Karolina Filipkowska. To oczywiście oznacza, że będziemy rozmawiać o pogodzie. O pogodzie, która w ten weekend rzeczywiście jest piękna, a jeśli chodzi o zbliżającą się wielkimi krokami majówkę, to będzie jeszcze ładniejsza, choć są ci szczęśliwcy, którzy tę majówkę już rozpoczęli.
Oj tak, i wszyscy możemy patrzeć na nich z zazdrością, bo nie dość, że będą cieszyć się dziewięcioma wolnymi dniami, to będzie wyjątkowo dobrze, tak, i ciepło w większej części kraju.
Słońcu.
Jeżeli w prognozach mamy gdzieniegdzie, no bo w trakcie tych dziewięciu dni gdzieniegdzie wystąpią opady deszczu, no to raczej będą delikatne i temperatura w dalszym ciągu w całym kraju ma być przyjemnie wysoka, dwadzieścia kilka stopni, nawet dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć w najbliższych dniach. No, taka pogoda to marzenie. No i proszę bardzo, warto marzyć, <laughs> bo te marzenia, jak widać, się spełniają. Bajeczna prognoza dla całego kraju. Dziś wszędzie będziemy cieszyć się, no właśnie, słońcem, temperaturą. Widać, że coraz więcej osób no już wyszło z domu, spaceruje. Zachęcam do tego z całego serca. No, co prawda nie trzeba się śpieszyć, żeby wykorzystać tą dobrą pogodę, bo ona ma z nami zostać przez dłuższy czas, ale nie ma co takich przyjemności odkładać na później. No, prezentowanie pogody przy takich prognozach to również sama przyjemność. Zobaczmy te mapy, które będą nas napawać optymizmem, bo układ wysokiego ciśnienia zapewnia rozpogodzenia w centralnej części Europy, także w Polsce, a niże i deszczowe chmury rozlokowały się w zachodniej części Starego Kontynentu. Pada na Wyspach Brytyjskich, tam też chłodniej, sześć jedenaście stopni, w Paryżu do szesnastu, Półwysep Iberyjski z niższą temperaturą niż centralna część Europy, czternaście siedemnaście stopni, w Berlinie do dwudziestu dwóch, Wiedeń dwadzieścia jeden, Budapeszt dwadzieścia cztery, Rzym do dwudziestu pięciu stopni. W naszym kraju już w tej chwili, w całym kraju dwucyfrowe wskazania dochodzące do czternastu szesnastu stopni. Rządzi słońce, trochę więcej chmur na zachodzie, ale wszędzie bez opadów. No i taki podział się utrzyma przez większą część dnia, że tych obłoków więcej może się zgromadzić w zachodniej części Polski. Raczej mówimy tutaj o zachmurzeniu umiarkowanym, raczej o chmurach warstwy wysokiej, czyli takich nie dających opadów. Temperatura do dwudziestu dwóch stopni. Piękna, cudowna, dająca komfort termiczny. Odczucie chłodu troszeczkę potęgować może silniejszy wiatr na południowym zachodzie w trakcie dnia, porywy dochodzące do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale akurat w tym regionie temperatura będzie najwyższa. No i właśnie tam warunki drogowe mogą być trochę pogorszone przez mocniejsze porywy wiatru. Zachęcamy do podróżowania, bo biometr dzisiaj korzystny, pogoda też korzystna. Warto spędzić czas na świeżym powietrzu. Do zobaczenia.